Siemanko, tu Bercik, a w dzisiejszym vlogu powiem wam, że zespół Tourette'a to jest taka choroba, która się charakteryzuje tym, że się interpretuje ją inaczej. Zespół Torrenta, nie myl mnie, że ściągam 500 kilobajtów na sekundę. Się zmęczyłem. Pierdolona podłoga, jebane panele, chujowe szmaty, pierdolone ściany. Ciężko może wam być sobie to wyobrazić. Pokażę wam, jak to wygląda z mojej perspektywy. Zobaczcie, chuje pierdolone. Ła, zajebałem.
Does it feel good?
Pierdolona podłoga jebana. Chuj dziwka, jebane drewniane panele skurwysyńskie. Skurwysynie pierdol. Chuj dziwka. Chuj dziwka, szmato pierdol. Z palca środkowego se wygnę. Chuj dziwka. Chuj dziwka, lodówka pierdolona. Metal zajebany, <laughs> dziwka. Jebane kafelki pierdolona, podłoga bambusowa. Chuj dziwka, kot jebany. Chuj dziwka. Musiałem kurwa się poświęcić dla filmu i chuj se zawiązać czoło, se zacisnąć kurwa. Mam niedotlenienie czaszki, <laughs> ja pierdolę.